Minecraft, ale to YouTube Shorts. A moim celem jest pokonanie smoka. Ja dzisiaj na takim czymś będę grał. I to się włącza dosłownie za każdym razem, jak zniszczę blok. To będzie długi odcinek, więc zacznijmy od ścięcia drzewa. I tu się na chwilę wtrącę, by wytłumaczyć wam lepiej działanie tego moda. Za każdym razem, jak coś zniszczę, postawię, dostanę damage, czy coś uderzę, na ekranie wyświetla się losowa emotka i gra jakaś muzyka. To wszystko oczywiście, by sparodiować edity na shortsach, bo może nigdy w życiu nie oglądałem piłki nożnej, ale nie ma opcji, że to się kiedykolwiek wydarzyło. Szczerze? Ja nawet nie wiem, czy ja będę mógł to wrzucić na YouTube'a. Przez to, ile dźwięków tych takich prawami autorskimi tutaj występuje, nie mam pojęcia, czy ja to w ogóle będę mógł wrzucić. Więc dobra, zróbmy crafting, parę patyków, postawmy go. O, przy stawianiu nie ma tych animacji. O, dobra, jednak są. Dobra, zróbmy kill off. Weźmy ten crafting. Oczywiście. I chodźmy zebrać kamień. Tylko co to jest za świat? Tu jakaś duża góra, tu też bagno, tam jest to OG bagno, tam jest jakaś mała sawanna i pustynia. O, a tam zwykły biom. Dobra, no to jednak idę tam. Albo dobra, zrobię jeszcze łódkę. Proszę, bez animacji teraz. Naprawdę. O, widzę statek. I tam chyba kolejny, albo to jest portal. O, a tu jest totalny syf. Naprawdę totalny syf. Bo jakby statek się przyda, bo jest w nim i żelazo, i mogą być nawet diamenty. A naprawdę nie chce mi się iść do jaskini, kiedy za każdym razem jak będę kopał sobie diamenty czy żelazo, będę dostawał tę głupią piosenkę i obrazki. Mapa do ukrytego skarbu. I tu będą te... Nie, tu mam seta. Papier jakiś. To tu będzie ta skrzynka. Jest. Szmaragd, lazuryt, nawet zło. Nie, za... Co? Czekaj. Ja za obrażenia też to dostaję? Co ja mam zrobić? Jak ja mam stąd wyjść? Ja nie mogę stąd wyjść! Ja nie mogę stąd wyjść przecież przez to! Co jest? Ja mam dwa serca! Ja zaraz umrę! Jest! <laughs> Mam jedno serce! Udało mi się jakimś cudem wyjść. Dobra, zróbmy sobie coś ciekawego. Jakiś żelazny kilof i szczerze chyba miecz. Dobra, no i jeszcze tarczę. Teraz zbierzmy ten crafting i mam nadzieję, że będzie bez animacji. Co to jest za emotka? A tam już widzę kolejny statek. I szczerze, gdzie prowadzi ta mapa? Ej, jestem blisko. Tylko w którą stronę blisko? Dobra, zbliżam się. I nie mów, że to będzie pod wodą. Serio? Przecież żeby się tam dostać, ja muszę to wszystko rozkopać. Dobra, zrobię sobie łopatę i drzwi, by móc oddychać pod wodą. Mam nadzieję, że znajdę to jak najszybciej. Oczywiście, tu też musi być ta animacja. I nie wiem, gdzie to może być teraz. Może gdzieś tu?
Pewnie, no nie tu. A tu? Oczywiście też nie. O, skrzynka! Czy jak ja jej nie zauważyłem? Diament! Żelazo! I nawet jedzenie lepsze niż marchewki. Dobra, no teraz to jest życie. To mogę sobie zrobić jakąś, co, diamentową łopatę, klatę i hełm i buty złote. Dobra, <laughs> chodźmy szukać portalu, żeby jak najszybciej się dostać do Netheru. O, wioska! To tam też się zaraz udam. Okej, i co tu będzie w skrzynce? Jeszcze więcej żelaza i szmaragdów. A ukryty skarb będzie ten sam? Nie, jest inny. No dobra, no to tam popłynę. Jest tu strasznie dużo mobów, no to jednak może popłynę do tej wioski prędzej, żeby się przespać. Dobra, jest już dzień, więc na tej wyspie tak, powinno być trochę spokojniej. Bo ta skrzynka będzie właśnie gdzieś na tej wyspie, więc <laughs> tam już po prostu normalnie popłynę. Okej, jestem już prawie tutaj obok tego Xa. Jestem centralnie na nim i mogę zacząć kopać. Ale zapomniałem o tych animacjach. Okej, to jest bardziej męczące niż mi się wydawało. I w czasie jak ja kopię piasek, to wy zostawcie suba. Mega mnie to motywuje i po prostu jak można obejrzeć prawie 5 minut filmu u ziomka, którego się nawet nie subskrybuje. Ej, dobra, wiecie co? Mam to TNT, po prostu je wysadzę. Bo naprawdę, to jest zbyt męczące. Nawet teraz? Co, nigdzie tu nie było skrzynki? O! Czekaj, czy tam jest skrzynka? Jest skrzynka! O! Jeszcze więcej żelaza. Dobra, naprawdę nie chce mi się tego robić, ale zbiorę trochę tych hejbali na jedzenie i pójdę szukać portalu do Netheru. I żeby was tym nie nudzić, pewnie wytnę wam momenty, kiedy są te głupie obrazki. Dobra, mam 19 tych hejbali i teraz mogę sobie zrobić z tego trochę chlebka. Całe 57. Teraz muszę znaleźć albo lawapulkę, albo zniszczony portal. Bo nie ma opcji, że ja idę do podziemi i tam szukam lawy. Portal! W końcu jest portal! I te głupie animacje dalej! Naprawdę. Dobra, jest tu może gdzieś lawa? Oczywiście, ani jednej lawy tu nie ma. W skrzynce jeszcze gorsze rzeczy. Tylko gdzie jest lawa pulka teraz? Jestem teraz na biomie akacjowym, więc tu gdzieś powinna być lawa pulka, bo jakoś mi się kojarzy, że jest dużo lawy. I jest lawa pulka! Dobra, ale że akurat lawa pulka, gdy ja gadam o tym, że na biomie sawanny są lawa pulki? Kurna, co za szczęście i to nawet nie jest na biomie sawanny jeszcze. Okej, nie chce mi się bić z tymi zombie. Lawa to jest dosłownie chyba najlepszy sposób, żeby pokonywać jakiekolwiek potwory na tym głupim modzie. Okej, teraz tylko jak się robi portal? Okej, zapomniałem o tym. Jeszcze jedna do góry i jeszcze jedna głupia animacja.
Naprawdę, nie patrzcie na sposób, w jaki ja robię ten portal. Ja totalnie nie umiem speedruny. Dobra, jest portal. Teraz go odpalę i mam portal. I zanim pójdziemy do Netheru, to przypomnę wam o moim Discordzie, na którym organizuję co jakiś czas nagrywki. A film z mojej pierwszej nagrywki w życiu, która się już odbyła, będzie za jakoś tydzień od publikacji tego odcinka. Okej. Jesteśmy. Mam waypointy z jakichś dawnych czasów. Ale okej, jesteśmy w biomie z Endermanami od razu. Tu jest bastion od razu! I to skoro tu jest bastion od razu, to może będę w stanie jakieś dobre itemy zdobyć. Tylko jakbyś tam dostać, budując jak najkrótszy most, by musieć jak najmniej patrzeć na te przeokropne gówno, które wyświetla mi się na ekranie za każdym razem, jak coś postawię, zniszczę, uderzę, dostanę, nie wiem. Dobra, jestem w bastionie. Teraz, jak po prostu widzę cokolwiek, zalewam lawą. Bo nie mam zamiaru ani dostać damage'u, ani bić cokolwiek. I nie dlatego, że jestem pacyfistą. Po prostu dlatego, bo nie chcę patrzeć na te głupie emotki. Jest tu brutal gdzieś? O Boże, ile ich tam jest! Tu też jest jeden, ale ile ich tu jest? Gdzie tu w ogóle są brutale? Bo ja na razie widzę same zwykłe pigliny. To jest niepokojące, bo brutal, mocny przeciwnik, mam je na parę hitów i wolę wiedzieć, gdzie on jest, niż nie wiedzieć. Się boję, że on na mnie gdzieś patrzy z góry i że mnie zaraz coś mi zrobi. Okej, pradawne zgliszcza, w ogóle mi się nie przydadzą. Kusza to już prędzej, strzały też są spoko, złote marchewki również, blok żelaza, pieczona wołowina jakaś, strzały kolejne, złote buty. W sumie jak zobaczę jakiegoś piglina, to mu dam to złoto, bo mam go dużo, a raczej szybko zabijając każdego piglina, którego widzę, no nie zużyję go. O, diamentowa łopata. Dobra, to gdzie są pigliny? Teraz tylko by nie natrafić na brutala. O, tu są zwykłe pigliny. Dobra, macie. O, perły! Ej, naprawdę, dostałem wszystko, tylko nie perły. Dwie perły to jest smutne przecież. Dobra, wy mi się już nie przydacie, naprawdę. Teraz jakoś muszę tam pójść. Widzę, że nie odbędzie się to bez otrzymania damage'u. Okej, i widzę wielką świnię zmierzającą w moją stronę.
Dobra. Pali się. Git. Tam widzę bloki złota. Więcej piglinów. To są same pigliny, ale nie brutale. I że w bastionie było dosłownie nic, to przejdźmy do zdobywania pereł. Więc mogę wziąć swoją łódkę z powrotem. Jeśli mi to oczywiście da wziąć swoją łódkę z powrotem i mogę zacząć znowu zabijać endermany. I widzę tutaj jednego kandydata. Teraz jakby postawić łódkę tutaj, co? O, jest! I nawet sam się zabija. O, okej, jak ja dostałem damage? O, i perła. No to jeszcze tak z 11. I to będzie naprawdę długie zbieranie tych 11 pereł. Z powodu, że walka z endermanami zajęła dość dużo czasu, ciekawe czemu, po prostu pokażę wam, jak umarłem. I przejdźmy do momentu, kiedy mam już 13 pereł. I dobra, brakuje mi jednej perły i mam tutaj dwa endermany, więc mam nadzieję, że teraz wydropi. O, dobra. Chyba widziałem perłę. Ta, mam 14 perłę. Dobra, więc teraz mogę iść luźno szukać fortecy. Tylko że tu wszędzie jest ten biom bazaltowy i naprawdę nie mam pojęcia, gdzie mogłaby być forteca. I daruję wam oglądania mojej drogi do fortecy. Więc po prostu przejdźmy do momentu, kiedy ją znalazłem. Ej, forteca! Okej! Teraz się tam tylko dobuduję. Tak, zapomniałem o tych głupich emotkach. I dobra, jestem coraz bliżej tej fortecy. Ale to chyba nie zmienia faktu, że i tak będę się musiał tutaj dość konkretnie podbudować. Okej, jestem już tutaj pod fortecą. Dobra, dalej musiałem się podbudować. I serio, nawet ogień? I dalej się muszę podbudować. O, teraz nie dostałem. Czekaj, sprawdzę coś. O! A jak zrobię tak? To dostaję. Ale jak są ostatnie bloki, to nie dostaję. Ej! Dobra, muszę to zapamiętać. Szkoda, że dopiero teraz to odkryłem. Ale teraz, gdzie jest spawner blazów? Tam są na pewno. O, tam jest spawner blazów. O Boże, czy ja będę dostawał Tak. Jak będę się palił, to cały czas dostaję te głupie motki. Ej, dobra, to jest koszmar przecież. A, jak go biję, to też. Zapomniałem. O, pałka! W tak gównianych warunkach. O, i z niego już nie dostałem. A nie, dostałem pałkę. No i git, dwie pałki. I by nie zanudzić was walką z blazami, po prostu przejdę do momentu, kiedy już miałem 6 pałek. Ej, dobra, nawet nie zorientowałem się kiedy, ale już mam 6 pałek. Ej, dobra, zdobyłem siódmą pałkę. Jakoś podniosłem ją w tym wszystkim. To teraz mogę się stąd po prostu ewakuować. Ale nie wiem szczerze, czy będzie mi to dane. Dobra, już mnie tu nie ma. Nara. Albo jeszcze mogę tutaj poszukać skrzynek, bo to są te korytarze. I w nich na pewno będą gdzieś skrzynki. A w nich też mogą być w końcu diamenty, więc raczej mogą mi się diamenty przydać.
O, ciebie nie chcę, ciebie nie chcę. W fortecy znalazłem siodło, którym osiodłałem Stridera i nie wróciłem do portalu. A po drodze jeszcze wytradowałem resztę mojego złota z Piglinem, od którego niestety nic nie dostałem. No i oczywiście potem wróciłem do Overworldu. Teraz w końcu mogę skraftować te oczy Endu. Dobra, mam teraz 14 oczu Enderu, ale wydaje mi się, że dość słaby set jak na to, że chcę iść na smoka. Więc na szybko skraftuję sobie lepsze spodnie, nowy kilof i chyba szczerze to tyle. I też oczywiście wezmę sobie wodę. Więc dobra, w którą stronę mam płynąć? I w tą. Okej. Teraz mam nadzieję, że ten stronghold nie będzie kilka tysięcy kratek stąd. I że było to kilka tysięcy kratek stąd, po prostu streszczę wam moją drogę do niego. Więc szedłem, płynąłem i rzuciłem perłą. Potem popłynąłem w jej stronę, jeszcze raz rzuciłem perłą i poszedłem oraz popłynąłem wskazaną przez nią drogę, aż nie natrafiłem na ten portal. Jest tutaj jakiś losowy, po prostu zniszczony portal na wodzie, więc rzućmy perło. I jest do tyłu, czyli ja już to płynąłem. To teraz tylko pytanie, gdzie się znajduje ten stronghold? I oby to nie było jakoś głęboko. Ta wysepka wygląda tak dobrze, jakby miała pod sobą skrywać stronghold, więc tutaj się po prostu wkopię. Zobaczę jeszcze. No, trochę tam skręca. No ale właśnie chyba jakoś niezbyt mi się chce w tej wodzie kopać, więc po prostu wkopię się tu. To będzie długie kopanie. <sighs> Po prostu przyspieszę wam to, jak wkopywałem się do strongholdu. Ej! Jestem! Co jest? Dobra, teraz tylko znaleźć portal. To miejsce, gdzie jestem, jest chyba odcięte od reszty strongholdu. A nie, tu jest jakiś przycisk. I on coś otwiera. Tym razem, actually, ta emotka zadziałała dość dobrze, bo odkryłem ukryte drzwi. I schodzimy w dół. Tu mamy jakieś kolejne drzwi. Biblioteka. Tego nie potrzebuję. Mogę iść dalej w dół. Jeszcze w dół. O, portal! O nie, nie. To ja się teraz muszę z tymi silverfishami bić. O Boże. O Boże. No nie no, ile ich tu może być? Nie no, dobra, teraz po prostu utknąłem w rogu przez tego silverfisha. Dosłownie. Nie mam co zrobić. Dosłownie nie mogę nic zrobić. Okej. Udało mi się otworzyć menu. Dobra, nieważne. Actually, nie mogę nic zrobić. Nie mogę ani wyjść ze świata, ani wejść do menu. Ekwipunek mogę otworzyć, ale nic mi to nie da. Nie no, ja muszę wyjść z gry, bo inaczej umrę.
Dobra, jestem jeszcze raz na świecie i to nic nie zmieniło. Ten silverfish dalej tu jest. Dobra, naprawdę muszę znowu włączyć peacefula, bo się nie da. Teraz muszę włączyć normala. Teraz mogę bezpiecznie wejść do endu. Tak, ustawię sobie na pewno spawn pointa i się przy okazji prześpię, jak widać. I szczerze nie wiem, czy jakiś z tych bloków mogę tu zostawić. Ja nawet nie mam skrzynki, co ja gadam. Dobra, po prostu tam wchodzę. Co to ma być, jak ja daleko od tego jestem? Czy ta gra naprawdę wie, że ja gram na tym gównianym modzie? O nie, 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 a czy ja się popatrzyłem na Endermana? Na szczęście nie. Uff. Dobra, ale ta gra musi wiedzieć, że ja na tym modzie gram, bo inaczej by mi nie dawała takiego spawnu. Pierwszy raz w ogóle ja widzę, że ta wyspa się zrespiła się tak daleko od tej głównej wyspy. Dobra, dobudowałem się. Teraz mogę się iść bić ze smokiem. Ej, widzę, że te filary są dość nisko tak naprawdę, więc chyba nie będę miał aż takiego problemu z ich zestrzeleniem. Przynajmniej w teorii nie powinienem mieć. Pierwszy. Dobra. Ej, strasznie dobrego cela mam. Jeszcze jakiś w ogóle? Tak, tylko ten. O, jeszcze tu. I perczuję. Spoko, to mam czas, żeby się tam wodą do góry dać. Dobra. Jestem. Okej. I z tej pozycji byłbym w stanie chyba jeszcze tak, to zestrzelić. I wszystkie tak naprawdę. Teraz mogę się iść bić ze smokiem. Na szczęście mam nawet dwie kusze i dość dużo strzałów. Nawet tu mam jeszcze więcej, więc na pewno mi starczy to, by ubić smoka. Dobra, perczuję. O nie. Co się dzieje? Co jest? O, trafiłem jeszcze! I co, i tak przestał od razu perczować? Ej, dobra, ten mod coś psuje z tym perczowaniem smoka. Dobra, znowu perczuję. No ten mod coś pokićkał z tym perczowaniem smoka. Okej, sam się strzeliłem. Znowu dostałem damage? Czemu ja się palę? Actually, czemu ja się palę? Z jakiej okazji ja się palę?
Co jest? Ale czemu ja się paliłem? Co to właśnie było? Dobra, to było strasznie dziwne. Totalnie nie mam pojęcia, czemu tak się to wydarzyło i co to dokładnie... I tym bardziej co się wydarzyło. Ale widzę, że znowu perczuję. Po raz kolejny. O, znowu się strzeliłem. Tragedia. No i znowu, znowu się palę, znowu się palę. Przysięgam. O co chodzi? Co się dzieje? O co tu chodzi? Dobra, odleciał, ale coś mu tam zadałem. Znowu perczuję. Okej, przez przypadek wszedłem w tą jego magię. Tak, umrę. Ja. Rozsypałem się jak piniata. Okej, perczuję znowu. I chciałbym coś wytestować teraz. Czy jak on tak perczuje, to czy ja go mogę wysadzić TNT? Okej, gdzie jest smok? Dobra, tam jest. Zaraz to sprawdzę, czy da się go wysadzić TNT. O, kulą tu rzucił. Dobra. Podpalam. I mam nadzieję, że stąd dam radę uciec. Może jednak nie dałem rady stąd uciec. Gdzie ja jestem? Woda? Co jest? Co się właśnie stało? Bo sam do końca nie wiem. Nie wiem nawet, czy mu cokolwiek zadało. Ale widzę, że znowu perczuję. I nagle go tu nie ma? Opa, znowu odleciał od razu. I dostałem z czegoś damage. Coś mnie bije i nie mam totalnie pojęcia, co mnie bije. Enderman? Czemu? Czemu Enderman? Na nic się nie patrzałem. Który to ja już raz idę tą ścieżką? Który to ja już raz pokonuję smoka w każdy inny sposób niż w normalnym Minecrafcie. No i perczuję. Ja nawet swoich rzeczy nie zebrałem. Nie wiem, czy w ogóle mogę je zebrać. Teraz nie, oczywiście, że nie mogę ich teraz zebrać, jak on tu jest. Dobra, super. Nie mogę nic zrobić. Ej, one mnie gonią? Czemu one mnie gonią? Ja nic nie zrobiłem. Super. Ale co ja zrobiłem? Okej, strasznie daleko ten smok poleciał. Okej, on we mnie leci, on we mnie leci, on we mnie leci, on we mnie leci, on we mnie leci. Gdzie on jest? Co to? Co on robi? Znowu mnie Enderman bije. Co? Co ja niby zrobiłem? Teraz będę chodził z oczami wbitymi w podłogę, bo nie chcę się patrzeć na żadnego Endermana już. Okej, on tu perczuje, ja itemy zbieram. Dobra, na szczęście mogłem uciec. O, i już odleciał.
On perczuje, ale ja tu nawet podejść nie mogę. Ile on tym tutaj nastrzelał? I okej, jakim cudem on mnie w ogóle trafił stąd? Dobra, jakieś ostatnie dwa strzały. Ostatni strzał? Oczywiście nie trafiony. Ostatni strzał? Tak, uwolnić end. Uwolniłem end, przeszłem grę, pokonałem smoka, jak wy sobie tam to chcecie nazywać, na chyba jednym z najgłupszych modów w tej grze. Jajka nawet nie zbieram, bo będzie mnie to zmuszało do obejrzenia jeszcze większej ilości tych emotek. Po prostu cieszę się, że w końcu koniec.